Cześć, cześć, siemanko. Dzisiaj e, zrobimy sobie powtórzenie całego drugiego działu z matematyki z plusem, z podręcznika do ósmej klasy, Gdańskie Wydawnictwo Oświatowe. Dzisiaj e, pogadamy sobie o rozwiązywaniu równań e, i wszelkich innych działaniach algebraicznych i tak dalej, a zarazem wejdziemy też troszeczkę w proporcje. E, postaram się to zrobić w jednej części, zobaczymy, jak to wyjdzie. No więc przejdźmy do, przejdźmy do pierwszego naszego tematu z książki, którym są przekształcenia algebraiczne. Ogólnie jedyne, co trzeba wiedzieć, takie główne rzeczy o przekształceniach algebraicznych, to to, jak się upraszcza wyrazy podobne, czyli sumuje, dodaje, mnoży, dzieli oraz w jaki sposób odejmujemy minus oraz wymnażamy przez wyrazy przez nawias oraz nawiasy przez nawias. To wszystko właśnie już zacznę omawiać, tylko tak mniej więcej chciałem powiedzieć, co będziemy tutaj robić w tym temacie. No więc tak, na początku upraszczanie wyrazów podobnych. Jeżeli mamy jakieś dłuższe wyrażenie, na przykład trzy x plus, plus dwa y plus pięć x plus osiem z na przykład. Powiedzmy, że mamy jeszcze na przykład plus osiem plus trzy y. Mamy jakieś takie dłuższe wyrażenia. I często będziemy robić, często takie wyrażenia będziemy mieli w zadaniach i zanim w ogóle przejdziemy do rozwiązywania ich, to pierw trzeba będzie je sobie jakoś uprościć, czyli posegregować, bym powiedział, wyrazy podobne. Co to znaczy? No, na samym początku musimy skupić się na tym, że wyrazy podobne. Musimy podkreślić wyrazy, które mają podobne, podobną literkę, czyli na przykład no x, y to nie są takie same literki, a natomiast x jest taki sam jak x, tak jak e, tutaj ten trzeci wyraz. W takim wypadku ten wyraz jest podobny do tego, no a ten drugi, czyli ten z y, jest podobny do tego ostatniego, ponieważ też się pojawia ten y. Natomiast nasze z nie jest do niczego podobne, bo już nie ma żadnego nigdzie indziej wyrazu z. Tak samo osiem na takie same liczby bez literek mówimy, że to są wyrazy wolne. W takim wypadku, po tym jak już podkreślimy sobie wszystkie wyrazy podobne, to teraz możemy sobie przejść do sumowania i tam odejmowania ich, ogólnie skracania, upraszczania. Czyli nasze trzy x dodajemy lub odejmujemy od następnego ileś tam x, zależnie od tego, co stoi przed tym x-em. No w tym przypadku mamy co? trzy x, przy naszym pięć x przed stało plus. W takim wypadku to będzie trzy x plus pięć x. No jak się dodaje coś takiego? No to tak jakbyśmy mieli trzy banany i dodamy pięć bananów, no to będziemy mieli osiem bananów. Czyli w skrócie dodawanie takich wyrażeń z x-em, z, ogólnie z wyrazami niewiadomymi, to trzeba sobie sumować liczby, które stoją przed, a, ten, a tą literkę przepisać, czyli to będzie osiem x. No i tutaj mam jeszcze dwa y plus trzy y, czyli to będzie plus pięć y.
No i resztę możemy przypisać, ponieważ tam już nic więcej nie uprościmy. Jakby był minus na przykład przed tym pięć x, no to byśmy sobie od trzech x odjęli pięć x, a trzy x odjąć pięć x to by było przecież, tak jak mówiłem, odejmujemy tylko te liczby, które stoją przed, a x przepisujemy, czyli trzy odjąć pięć to by było no minus dwa, więc to będzie minus dwa x. Taki byłoby, taki byłby wynik z tego. No dobra, to to ogólnie tyle z upraszczania, tutaj nie ma większej, e, większych jakichś skomplikowanych rzeczy, to po prostu podo-, podobny wyraz do siebie dodajemy, odejmujemy i tyle. E, następną rzeczą to będą nawiasy, ponieważ one mogą nam troszeczkę pomieszać. Na przykład, jeżeli mamy x plus pięć minus jakieś dwa x minus trzy, no to zanim do tego przejdziemy, czyli widzimy, że to jest wyraz podobny i to jest wyraz podobny, który moglibyśmy w sumie już od razu uprościć, tak jak to robiliśmy na początku. No, tylko że co nam przeszkadza? Przeszkadza nam ten nawias, ponieważ było też mówione już wcześniej, że kolejność wykonywania działań jest taka, że pierw wykonuje-, wykonujemy działania w nawiasie. No to widzimy, że tutaj mamy nawias, więc nie możemy tego od razu zsumować, ponieważ no, to dwa x jest w naszym nawiasie i coś pierw z tym musimy zrobić. I ogólnie musimy się tego nawiasu jakoś pozbyć. Je-, są dwa sposoby. Znaczy są ogólnie dwie techniki, bo są tylko dwie możliwości. Czyli jeżeli mamy jakiś nawias i przed nim stoi albo plus, albo minus. Jeżeli stoi minus, to wszystkie znaki przy wyrazach w tym nawiasie musimy zamienić na odwrotne. Co to znaczy? No to znaczy, że po prostu to, ten początek możemy sobie przypiszemy, czyli x plus pięć i tutaj widzimy, że mamy minus przed nawiasem. No to żeby tego minusa się pozbyć ogólnie, ten minus przed nawiasem robi nam to, że zmienia te wszystkie znaki przy wyrazach w nawiasie, czyli to będzie co? Przy dwa x, przed dwa x dokładnie stoi, no nic nie stoi, czyli stoi teoretycznie plus, no bo dwa x, no to wie-, wiemy, cho-, że chodzi o liczbę dodatnią, a nie o minus dwa x, czyli tam stoi plus. Jeżeli nic nie stoi, to stoi plus na początku. Czyli zamiast plus dwa x będzie minus dwa x, potem mamy minus trzy, no to skoro mamy zamienić na odwrotne, to będzie plus trzy. I tyle. I teraz dalej byśmy mogli już sobie te wyrazy podobne pododawać i podejmować. Natomiast gdyby był plus przed takim nawiasem, czyli byłoby x plus pięć plus dwa x minus trzy, no to tu jest sprawa prosta, bo jeżeli stoi plus przed nawiasem, to ten nawias po prostu możemy opuścić i nic z nim nie robimy. Czy to po prostu będzie x plus pięć, no i nawias nas nie obchodzi, czyli będzie co? Plus dwa x minus trzy. I tyle. To wszystko i dalej też tutaj sobie te wyrazy podobne pododajemy, poskracamy. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o to, jak, jaki znak stoi przed nawiasem, czy ja chcemy go odjąć albo dodać. E, natomiast istnieją jeszcze dwie rzeczy, czyli wymnażanie jakiegoś czynnika przez nawias cały, czyli na przykład wyobraźmy sobie, że mamy jakąś liczbę, no powiedzmy, że to będzie liczba x. No i w nawiasie mamy jakieś trzy x plus pięć. I musimy to jakoś wymnożyć. No to żeby to wymnożyć, to jest taka zasada, że liczbę przed tym nawiasem mnożymy przez każdy składnik w tym nawiasie, czyli x razy cały ten wyraz i potem będzie jeszcze x razy cały ten wyraz, tylko musimy pamiętać, że bierzemy również pod uwagę mnożenie tych znaków, które stoją przed. Czyli jeśli tu było na przykład minus pięć, to byśmy mnożyli x razy całą minus piątkę, nie samą piątkę, tylko razem z tym znakiem, który stoi przed. To w naszym przypadku będzie to całkiem łatwo, ponieważ x razy trzy x, no to będzie po prostu trzy przepiszemy, a x razy x to będzie x kwadrat. No i potem będzie co? Tutaj widzimy, że wyjdzie nam znak plus z tego mnożenia x i plus pięć i będzie plus, no i po prostu pięć x. Yy, jakby to był minus, to też oczywiście pokażę, jak to by wyglądało. Na przykład, teraz troszeczkę inny, zróbmy przykład, dwa y plus pięć x. O. No, yy, to może minus pięć x i minus dwa y, dobra, coś takiego. No teraz, żeby to wymnożyć, no to znowu wyraz przed tym nawiasem mnożymy przez każdy składnik w tym nawiasie, tylko musimy pamiętać o znakach. W takim wypadku co? X razy minus dwa y, no to będzie na pewno liczba na minusie, ponieważ liczbę na plusie, czyli x, przed nim stoi plus, mnożymy razy liczbę jakąś na minusie, ponieważ widzimy, że tam jest minus, no to wynik będzie na pewno na minusie, czyli możemy sobie zapisać, że będzie minus. Z liczb nam wyjdzie no dwa, bo tej, tej dwójki przez nic praktycznie przez, tylko przez jedynkę mnożymy, bo przed tym x stoi jedynka automatycznie. Zresztą również pamiętam, że jej nie zapisujemy. Czyli będzie minus dwa, no i zostaje nam x razy y. Niestety nie możemy zapisać, że to będzie na przykład x do kwadratu albo x do y. No nie, x razy y to po prostu będzie x razy y, ponieważ te wyrazy są, nie są takie same i nie możemy tego w jakikolwiek sposób uprościć, czyli to po prostu będzie xy. W takim wypadku zapiszemy sobie xy. No i potem mamy jeszcze x razy minus pięć x, no to wynik znowu będzie na minusie, będzie minus pięć x kwadrat. No dobra. To tyle, jeśli chcemy wymnożyć jeden składnik przez nawias. Natomiast gdy chcemy wymnożyć aż dwa składniki przez nawias, czyli na przykład, czyli w skrócie nawias przez nawias chcemy wymnożyć, czyli na przykład x plus dwa razy x plus trzy. No to tu działa to też podobnie do tego, co wcześniej robiliśmy, tylko że każdy wyraz z pierwszego nawiasu musimy przemnożyć przez każdy wyraz następnego wyrazu, czyli nasz pierwszy wyraz, pamiętamy też również o tym, że bierzemy pod uwagę znaki, jakie stoją przed tymi wyrazami. Mnożymy razy x, czyli pierwszy wyraz w następnym i potem mnożymy razy kolejny wyraz w następnym. Yy, nawiasie. No i jak tu już skończyliśmy możliwości, no to bierzemy kolejny wyraz w naszym pierwszym nawiasie i znowu mnożymy przez każdy wyraz w następnym nawiasie. Czyli to będzie co? X razy x, czyli x kwadrat, będzie x razy trzy, czyli plus trzy x, e, będzie dwa razy x, czyli plus dwa x i będzie dwa razy trzy, czyli plus sześć. No i tutaj również wyrazy podobne możemy sobie dodać, czyli to będzie x kwadrat e, plus pięć x plus sześć. No i to oczywiście pamiętamy, że x kwadrat nie jest wyrazem podobnym z x, ponieważ przy tym x stoi kwadrat, więc musimy pamiętać, że te literki muszą być jeden do jednego, żebyśmy mogli je sobie dodawać, podejmować. Eee, no dobra, to, to by było na tyle z przekształceń algebraicznych, czyli jak to działa w przypadku nawiasów i tak dalej. Eee, teraz przejdźmy sobie do kolejnego tematu, jakim są równania. W równaniach omówimy sobie, jak określić, czy dana liczba spełnia równanie. Często pojawiają się takie zadania oraz jak rozwiązać po prostu jakieś równanie. No więc tak, na samym początku często pojawiają się zadania na przykład sprawdź, czy dana liczba spełnia jakieś równanie. No to na przykład weźmy sobie jakieś równanie dwa x plus pięć równa się, no nie wiem, dziesięć. Takie proste równanie. I e, w, pytają nas, czy jakaś liczba spełnia równanie. Na przykład mamy polecenie sprawdź, czy liczba jeden spełnia to równanie. No to jeżeli mamy sprawdzić, czy dana liczba spełnia równanie, to w skrócie musimy podstawić tę liczbę za naszą niewiadomą i zobaczyć, co wyjdzie. I to wszystko, czy dana liczba spełnia równanie, czy nie spełnia równania, zależy od naszego wyniku, ponieważ wstawmy sobie naszą jedynkę za x, czyli to będzie dwa razy jeden plus pięć równa się dziesięć. No i widzimy, że z lewej strony wychodzi nam siedem, a z prawej wychodzi, z prawej zostaje nam dziesiątka, czyli siedem równa się dziesięć. No i widzimy, że tutaj troszeczkę mamy taką sprzeczność, ponieważ no, siódemka nie jest równa dziesiątce, tak samo jak dziesiątka nie jest równa siódemce, czyli to równanie jest sprzeczne, się mówi, ponieważ jest nieprawdziwe. W takim wypadku nasza jedynka nie spełnia tego równania, to znaczy, że jeżeli za x podstawimy tą jedynkę, tak jak nam kazali w poleceniu, no to to wyjdzie fałszywe równanie, czyli ta jedynka po prostu nie spełnia tego równania. Czyli w skrócie musimy znaleźć, jeżeli coś ma spełniać równanie, to znaczy, że jest wynikiem tego równania, czyli jakbyśmy sobie to równanie jakkolwiek przekształcili do postaci x równa się dana liczba, to właśnie ta dana liczba będzie spełniała równanie, czyli jeżeli coś podstawimy za x, to i lewa strona, i prawa strona tego równania będą takie same. Czyli no w tym przypadku, może tego tak bardzo nie widać, ale jeżeli postawilibyśmy sobie za x dwa i pół, podstawmy sobie, czyli dwa razy dwa i pół plus pięć równa się dziesięć, No to widzimy, że dwa razy dwa i pół to będzie pięć plus pięć równa się dziesięć, czyli dziesięć równa się dziesięć. Czyli jeżeli za x postawimy sobie dwa i pół, to nasze równanie jest, to nasze, no, to nasze równanie jest prawdziwe, ponieważ dziesięć równa się dziesięć, czyli dwa i pół spełnia to równanie. Eee, czyli po prostu jeżeli jakaś liczba spełnia to równanie, to znaczy, że musi wyjść nam, że lewa strona równa się prawej stronie, tak jak tutaj, że dziesięć równa się dziesięć. Oczywiście to nie musi być dziesięć, to może być na przykład zero równe zero, pięć równe pięć, trzy równe trzy, ale po prostu musi wyjść nam równanie prawdziwe. Jeżeli wyjdzie nam równanie sprzeczne, tak jak nam wyżej wyszło, czyli dwa, znaczy na przykład siedem równe dziesięć, dwa równe jeden i tak dalej, czyli coś głupiego, no to oznacza, że dana liczba nie spełnia tego równania. Dobra. No i jeszcze ostatnia rzecz to jest ogólnie jak rozwiązać równania. To tylko taka mała powtórka będzie. A co najważniejsze, to chodzi mi o takie równania z mianownikami, ponieważ jak mamy jakieś takie proste równanie, tak jak może nawet przepiszmy to, co było wyżej, czyli dwa x plus pięć równa się dziesięć, no to jeżeli takie równanie chcielibyśmy rozwiązać już, czyli nie sprawdzić, czy coś spełnia, tylko normalnie rozwiązać, no to wiadomo, musimy dojść do takiej postaci, że samego x będziemy mieli z jednej strony, a z drugiej strony będą po prostu same liczby. Czyli na samym początku byśmy musieli tą piątkę przenieść na drugą stronę, ponieważ ona nam przeszkadza przy tym x, więc obustronnie byśmy sobie odjęli pięć, wyszłoby po lewej stronie dwa x, a po prawej byłoby dziesięć odjąć pięć, czyli pięć. No i teraz to, co nam tylko przeszkadza przy x, to jest dwa. Pomiędzy x a dwójką stoi teoretycznie znak mnożenia, tylko go już nie zapisujemy, więc obustronnie sobie podzielimy przez dwa i wyjdzie nam x równa się pięć drugich, czyli to też jest dwa i pół, tak jak wcześniej wspomniałem. Takie równania wiem, jak rozwiązywać. Najbardziej mi tutaj zależy na równaniach e, typu, e, no nie wiem, x przez pięć równa się trzy przez osiem. Czyli takie równania, w których są mianowniki. E, ogólnie, żeby takie równanie rozwiązać, musimy obustronnie, najlepiej, to jest taki sposób, oczywiście tych sposobów jest dużo, jak kto woli można to robić, lecz taki najlepszy sposób według mnie to jest pomnożenie obustronnie przez najmniejszą wspólną wielokrotność obu liczników, czyli ogólnie przez jakąś liczbę, która będzie podzielna i przez pięć, i przez osiem. No w tym wypadku widzimy, że to będzie liczba czterdzieści, ponieważ i czterdzieści podzieli się na pięć, i czterdzieści podzieli się na osiem. A dlaczego przez czterdzieści? No ponieważ jak teraz sobie to zapiszemy, jak to ma wyglądać, czyli to będzie czterdzieści razy x piątych równa się czterdzieści razy trzy ósme, to widzimy, że teraz ładnie możemy sobie coś poskracać. Tą czterdziestkę możemy z tą piątką skrócić przez pięć, czyli tu będzie jeden, tu będzie osiem, a tą czterdziestkę z tą ósemką przez osiem, czyli tu będzie jeden, tu będzie pięć. I ładnie nam wychodzi teraz, że osiem x równa się pięć razy trzy, czyli piętnaście, czyli osiem x równa się piętnaście. Z tego wynika, że x równa się piętnaście ósmych.
To jest e, taki fajny sposób na rozwiązywanie tego typu zadań. E, zarazem też coś, co z niego widać e, i to się przyda nam w kolejnym temacie, o którym zaraz powiem, że e, ogólnie to się nazywa też proporcją. To już może w sumie wejdę w ten trzeci temat, czyli ogólnie proporcje. Proporcje to jest po prostu równość, to jest takie, takie wyrażenie, które zapisujemy w postaci o takiej, jak tutaj zapiszę, czyli A przez B równa się B równa się C przez D, czyli po prostu równość dwóch ilorazów. No i z tego wy-, wynika właśnie, że e, coś takiego jest zarazem równe z ilo-, iloczynowi skrajnych wyrazów. Skrajne wyrazy, czyli to jest A D i B C. W takim wypadku takie równanie zawsze też możemy sobie przemnożyć po skosie, czyli A razy D jest równe B razy C. No i to ogólnie jest taka zasada, którą warto pamiętać. To się bardzo często będzie stosowało w różnego typu zadaniach. Na przykład w tym, co tutaj robiliśmy, też byśmy to mogli zastosować, ponieważ obustronnie pomnożyliśmy przez czterdzieści i końcowo widzimy, że nam wyszło coś takiego, czyli osiem x równa się pięć razy trzy. Czyli widzimy, że to się również zgadza z tymi proporcjami, co przed chwilą powiedziałem, ponieważ jeżeli pomnożymy sobie to po skosie, to widzimy, że to będzie osiem x równa się pięć razy trzy, czyli to jest prawdziwe. I tutaj jeszcze jedna ważna rzecz do tych proporcji, ponieważ te proporcje niekoniecznie muszą być tylko jednymi liczbami. Na przykład nasze a może być całym jakimś, e, wyrażeniem, równaniem, no różnie może to być. Na przykład może być x minus jeden dzielone przez dwa x plus trzy równa się osiem przez dziesięć. Coś takiego również możemy nazwać śmiało proporcją, czyli, e, ilorazem, to będzie dalej ilo, e, równość dwóch ilorazów. No i znowu możemy to rozwiązać tak samo, jak tutaj wspomniałem, czyli za pomocą iloczynu wyrazów skrajnych, czyli nasze, czyli ogólnie mnożenie po przekątnej. Czyli to będzie co? dziesięć razy nasz cały wyraz x minus jeden, nasze wyrażenie x minus jeden. Skoro tu jest więcej niż jeden wyraz, to musimy zastosować nawias. Jest równe osiem i w nawiasie będzie dwa x plus trzy. No i tutaj już jak to sobie ładnie wymnożymy, to będzie dziesięć x minus dziesięć. Tak jak wspominałem, mnożymy przez każdy wyraz i pamiętamy o znakach przed, równa się szesnaście x plus dwadzieścia cztery, również przez każdy wyraz wymnażamy dwadzieścia cztery. No i tutaj musimy teraz tylko to uporządkować, czyli wyrazy z x przenieść na jedną stronę, wyrazy wolne na drugą. No to przenieśmy sobie dziesięć x na prawą stronę, czyli obustronnie odejmiemy dziesięć x. To nam wyjdzie minus dziesięć równa się szesnaście x odjąć dziesięć x to będzie sześć x plus dwadzieścia cztery nam jeszcze zostanie. Obustronnie dwadzieścia cztery odejmijmy. To będzie minus trzydzieści cztery równa się sześć x. No i teraz możemy sobie obustronnie przez sześć podzielić, to wyjdzie nam, że x równa się minus trzydzieści cztery szóste.
To jeszcze można byłoby skrócić, to by było tam było minus siedemnaście trzecich i to tyle. No czyli ogólnie, jeżeli mamy jakieś takie wyrażenie, w którym jest równość po prostu dwóch ilorazów, co warto zapamiętać, to po prostu możemy to pomnożyć sobie na skos i tyle. Jeżeli natomiast byłoby coś bardziej skomplikowanego, to wtedy polecam stosować metodę mnożenia przez wspólny mianow-, przez współ-, yy, przez największą, najmniejszy wspólną, najmniejszą wspólną wielokrotność tych wszystkich mianowników, jakie będą w równaniu. No i to będzie na tyle. Jeszcze tylko do proporcja, o proporcjach powiem jedną rzecz, ponieważ często będą zadania otwarte co do proporcji i tutaj będzie na przykład ciężej się robiło w taki sposób, więc pokażę też, jak ja polecam takie zadania z proporcjami rozwiązywać. Powiedzmy, że mamy jakąś koszulkę, która kosztuje, e, na przykład sto złotych i zost-, sto dwadzieścia złotych i została przeceniona o dwadzieścia procent i teraz pytanie jest, ile ona teraz kosztuje. No to mamy koszulkę, która kosztuje sto dwadzieścia złotych, czyli sto dwadzieścia złotych. To jest nasza cena koszulki, czyli jakbyśmy chcieli sobie to w procentach zapisać, no to to jest nasze sto procent, ponieważ to jest nasza cała koszulka, czyli to będzie sto procent. No i teraz jest powiedziane, że została ona przeceniona o dwa-, o dwadzieścia procent, czyli kosztuje teraz osiemdziesiąt procent tej ceny początkowej, czyli tutaj będzie osiemdziesiąt procent. I chcemy wiedzieć, ile ona kosztuje, czyli zapiszemy sobie, że to będzie x. I tutaj jest jedna ważna rzecz. Trzeba pamiętać, że wszystkie e, jednostki zapisujemy pod danymi jednostkami, czyli nie możemy tutaj pomieszać, że na przykład to osiemdziesiąt procent nagle zapiszemy pod złotówkami w tym miejscu, ponieważ wtedy to już nie będą proporcje. Proporcje działają nam na takiej zasadzie, tak jak tutaj zapisałem obok, albo też na takiej, tylko to jest taki bardziej, bym powiedział, graficzny sposób przedstawienia tego, ale działa tak samo jak to. I tutaj w tym graficznym sposobie musimy pamiętać o tym, że zawsze te same jednostki muszą być pod tymi samymi jednostkami. Na przykład wyobraźmy sobie, że mielibyśmy jakąś herbatę. Herbata, powiedzmy, mamy, robimy sobie herbatę w kubku, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów mniej więcej i na jeden kubek powiedzmy, że słodzimy trzy kostki cukru. I chcemy wiedzieć, mamy dzbanek osiemset mililitrów i chcemy wiedzieć, e, tutaj nie ły, tylko l, i chcemy wiedzieć, ile tych kostek mamy wrzucić. No to tutaj wstawimy x i widzimy, że również nie pomieszałem tych jednostek, ponieważ pod, pod tym, pod pojemnością tego dzbanka tak zapisałem, przepraszam, pod pojemnością kubka zapisałem pojemność dzbanka, a pod kostkami zapisałem x, ponieważ też kostek szukamy. I dalej byśmy to tak samo robili, czyli musimy, czyli musimy pamiętać, że te same jednostki, te same dane musimy zapisać pod tą samą daną, pod tymi samymi jednostkami i tyle. No i teraz co w takim wypadku by się robiło? No to tak jak już było powiedziane wcześniej, czyli jeżeli mamy proporcję ułożoną, no to wystarczy, że zrobić to mnożenie wyrazów skrajnych razy mnożenie po skosie, czyli to będzie to razy to równa się to razy to. No i wyjdzie nam, że sto procent Razy x równa się sto dwadzieścia złotych razy osiemdziesiąt procent, czyli wychodzi, że teraz obustronnie możemy podzielić przez sto procent, żeby otrzymać x, czyli x jest równy sto dwadzieścia złotych razy osiemdziesiąt procent dzielone przez sto procent. Procent sobie skrócimy, z zera możemy sobie skrócić, ponieważ tutaj mamy zero przy osiemdziesiątce i zero przy sto dwudziestce. No i nam wychodzi, że to będzie dwanaście razy osiem, czyli dziewięćdziesiąt sześć złotych. I to jest nasza odpowiedź. Jednostki również się zgadzają, ponieważ widzimy, że procenty nam się skróciły i zostały tylko złotówki. Czyli nasza odpowiedź teraz to będzie taka, że koszulka po tej obniżce kosztuje dziewięćdziesiąt sześć złotych. W takim razie e, są takie dwa sposoby na przedstawianie tych proporcji. Ten sposób polecam do zadań otwartych, jeżeli chcemy sobie je rozwiązać i chcemy to jakoś fajnie rozpisać. No i jak sobie to rozpiszemy, to potem tylko układamy równanie, że mnożymy po skosie, czyli te wyrazy skrajne i to będzie tyle. E, wydaje mi się, że poruszyłem takie najważniejsze tematy w tym dziale. Jakby były jakieś pytania, to zapraszam do komentowania i no i no to na tyle w tym odcinku.